Witajcie, nazywam się Beata Kenig, jestem założycielką Fundacji Vega, której celem jest popularyzacja nauki oraz wiedzy o ludziach nauki. I w ramach swojej fundacyjnej, edukacyjnej działalności zajmuję się między innymi organizowaniem dużych rodzinnych pikników naukowych oraz warsztatów naukowych dla dzieci, do których z ogromną radością i z ogromną przyjemnością niedawno powróciłam po długiej, długiej pandemicznej przerwie. Na tym kanale publikuję rozmowy, wywiady z wybitnymi naukowcami, paniami i panami. Jest ich już tutaj bodajże 22 i serdecznie zachęcam Was do oczywiście subskrybowania kanału i do słuchania i oglądania moich rozmów. Jest tu także dwóch noblistów, ale nie zdradzę których, być może część z Was jednak zachęci się do tego, by bliżej zapoznać się z tym kanałem i posłuchać rozmów. Są one, obiecuję, niezwykle ciekawe, niezwykle inspirujące i pouczające i dotyczą bardzo wielu różnych dziedzin nauki. A w tym krótkim filmiku, nie chcąc zajmować Wam zbyt wiele czasu, chciałabym Wam zaprezentować trzy książki mojego autorstwa. Sprzedaż książek, które ja piszę, a których wydawcą jest właśnie Fundacja Vega, pozwala nam osiągać dochody, które w całości przeznaczamy na nasze fundacyjne, edukacyjne działania. I bez zbędnej zwłoki zaprezentuję moje trzy książki. Każda z nich charakteryzuje się określoną formułą, mianowicie taką, że łączę w nich informacje biograficzne, czyli przybliżenie sylwetek konkretnych, wybranych uczonych, z opisami fascynujących zjawisk przyrody, z opisami odkryć, które i dokonań tych właśnie konkretnych uczonych. Oczywiście wszystko napisane przystępnym językiem, takim zrozumiałym dla każdego laika. Ta książka, którą w tym momencie trzymam w ręku, to książka o kosmosie słów kilka, czyli o znanych i mniej znanych astronomach i astronomkach. To taki bardzo kompaktowy przegląd wielu ważnych odkryć w dziedzinie astronomii i właśnie przedstawienie sylwetek 26 wybitnych astronomów i astronomek. Ta książka, nakład tej książki niestety się wyczerpał niedawno, zatem zdaje się, że w księgarniach jest ona już raczej niedostępna, choć sądzę, że jakieś jeszcze niedobitki można w niektórych księgarniach znaleźć. Natomiast jeśli ktoś chciałby do tej książki zajrzeć, to zachęcam do udania się na przykład do Biblioteki Narodowej, gdzie jej egzemplarz na pewno znajdziecie.
O drugiej książce, którą napisałam, powiem nieco więcej, ponieważ ta jak najbardziej jest nadal dostępna na rynku. Można kupić ją w każdej niemal internetowej księgarni lub od nas, ale o tym za kilka chwil. To Fizyka dla laika, czyli o paniach i panach, którzy objaśniali naturę i co w tej książce znajdziemy, co i kogo. No, są tutaj rozdziały poświęcone tak wielkim uczonym jak Archimedes, Galileusz, Isaac Newton, Émilie du Châtelet, Michael Faraday, James Maxwell, Lord Kelvin, oczywiście jest Albert Einstein, jest Richard Feynman, jest Donna Strickland, jest jeszcze wielu, wielu, wielu uczonych. Nie będę ich tutaj wszystkich wymieniać, ponieważ zajęłoby to trochę za dużo czasu. A co jeśli chodzi o tę popularno-naukową stronę, o czym dowiecie się z książki? No tak, żeby długo, bardzo długo wymieniać. Mogę powiedzieć kilka przykładów. Pozwólcie, że zajrzę do ściągawki, żeby nie pominąć jakichś istotnych informacji. A zatem z tej książki dowiecie się między innymi, co to jest gęstość ciał i na przykład dlaczego gotujące się pierogi wypływają na powierzchnię wody w garnku. Jest to nieco o ciśnieniu atmosferycznym i o tym na przykład, dlaczego zatykają nam się uszy, kiedy lecimy samolotem wysoko nad ziemią. O czym jeszcze? Jest bardzo dużo o świetle. Na przykład o tym, dlaczego widzimy kolory, dlaczego niebo jest niebieskie, a słońce zachodzi na czerwono, wschodzi i zachodzi na czerwono. Jest o cieple, jest o tym, czym ono jest, jest o promieniotwórczości, jest o elektryczności i magnetyzmie, jest o falach elektromagnetycznych, jest o teorii względności oczywiście, o co właściwie w niej chodzi, jest co nieco o mechanice kwantowej, o ruchu ciał i jeszcze wielu, wielu, wielu innych fascynujących zjawiskach. Zajrzyjcie do tej książki, bardzo Was do tego zachęcam. Cieszy się ona sporą popularnością i też doczekała się kilku bardzo pozytywnych recenzji. Zresztą o recenzjach jeszcze za chwileczkę co nieco powiem, ale tak, żeby nie zajmować Wam zbyt wiele czasu, to jeszcze jedna książka, a teraz będzie co nieco o naszych w nauce.
To historia, to biografie, bardzo krótkie biografie 15 polskich naukowców, którzy wnieśli istotny wkład w rozwój światowej nauki. Przyznam, że jeśli chodzi o tytuł tej książki, to oczywiście dziś, gdybym mogła cofnąć czas, pewnie zatytułowałabym ją Nauka dla laika, czyli rzecz o wielkich polskich uczonych. No ale tytuł jak tytuł, może się podobać lub nie, natomiast sama książka jest bardzo ciekawa. Przyznam, że jestem z niej bardzo, bardzo dumna. Tę książkę wydałam nieco ponad rok temu. No i dobrze, no i właśnie, o czym jest książka? Na wstępie można powiedzieć, że jest to bardzo, bardzo porządna dawka wiedzy i z fizyki, i z chemii, i z biologii, i z matematyki, i z astronomii. A o czym konkretnie? No między innymi o atomach i molekułach, o tym, jak skrapla się gazy i po co się to robi. Jest również o tym, jak powstawała szczepionka przeciwko tyfusowi plamistemu, jest o metalach oraz o genialnej metodzie wytwarzania monokryształów niezbędnych w elektronice. Jest o promieniotwórczych izotopach, jest o cieple i jest o gwiazdach zmiennych oraz pomiarach odległości we wszechświecie. No i w końcu znowu nieco bardziej szczegółowo o teorii względności, o falach grawitacyjnych oraz o mechanice kwantowej i jej historii. A kogo znajdziemy na kartach książki? No, zaczynamy od Karola Olszewskiego i Zygmunta Wróblewskiego, potem poznajemy Mariana Smoluchowskiego, Rudolfa Weigla, Jana Czochralskiego, Stefanię Horowitz, Stefana Banacha, Alicję Dorabialską, Wilhelminę Iwanowską, Bogusławę Jeżowską-Trzebiatowską, Anielę Dziewulską-Łosiową, Helenę Rasiową, Iwo i Zofię Białenickich-Birulów oraz Andrzeja Trautmana. Niestety prawdopodobnie wielu z tych nazwisk większość z nas w Polsce nie za bardzo kojarzy, a warto, warto wiedzieć znacznie więcej o wielkich, wielkich polskich postaciach światowej nauki. Jeśli chodzi o książkę A teraz będzie oraz o fizykę dla laika, to oprócz przyzwoitej dawki informacji znajdziecie tu również sporo bardzo ciekawych, a też i niezwykle łatwych do przeprowadzenia w domu eksperymentów.
O czym jeszcze powinnam powiedzieć? Pewnie o tym, gdzie można kupić nasze książki. Oczywiście już wspomniałam, że w każdej możliwej internetowej księgarni, ale także od nas bezpośrednio, od Fundacji Vega. Sklep Fundacji Vega jest na Allegro. Link do tego sklepu zamieszczam w opisie pod tym filmem. Zachęcam, bardzo zachęcam, ponieważ kupując nasze książki nie tylko otrzymujecie wartościowe książki popularno-naukowe, lecz także wspieracie Fundację Vega i jej edukacyjne działania. Nikt nie lubi kupować kota w worku, ja także Was do tego nie namawiam. Zatem zanim zdecydujecie się na ewentualny zakup, warto zajrzeć do recenzji, a recenzji naszych książek pojawiło się już sporo. Możecie je znaleźć na takich stronach jak Mądre Książki, Piękniejsza Strona Nauki, Teoria Elektryki, Sztukater.pl, Crazy Nauka i jeszcze co najmniej kilku innych. Z łatwością je znajdziecie. Zachęcam, jeśli wolicie się upewnić, że na pewno są dobrej jakości. No i cóż, jeszcze raz zapraszam Was na ten kanał, na wywiady z polskimi i zagranicznymi naukowcami. Zapraszam także na stronę fundacjavega.pl. Tam blog o ludziach nauki i o historii nauki. Są także informacje o naszych książkach, jeśli potrzebujecie nieco więcej szczegółów. I są także opisy wszystkich tych wydarzeń, które do tej pory zorganizowaliśmy. No i cóż, no zapraszam, no i zachęcam.